Co jem w ciągu dnia na redukcji, żeby schudnąć 1800 kalorii? Dzień zaczynam zawsze albo od kawy, albo od matchy. Tego dnia akurat miałam ochotę na matchę z truskawką. To były po prostu truskawki mrożone, które sobie podgotowałam i zmieliłam. Oczywiście matcha jest pyszna. I od razu przechodzimy do śniadania. Na śniadanie miałam bajgla i dałam tak naprawdę wszystko, co miałam w lodówce. Tutaj resztkę sera, tutaj jakieś awokado, pomidorek i oczywiście musiałam go podpiec, bo podpieczony bajgiel smakuje dużo, dużo lepiej. Najlepiej smakuje, jak go jeszcze przetniecie na pół. To miało 415 kalorii i zawsze z rana przeglądam Instagrama, planuję, co mam dzisiaj do zrobienia i tak dalej. Potem poszłam z mamą i z siostrą na kawę, tu wypiłam po prostu latte macchiato. Już była godzina 16, jak wróciłam do domu, byłam mega głodna, a tutaj Maja chyba czuje mojego łososia. Podsmażyłam zwykłą mieszankę warzyw mrożonych, do tego dodałam oczywiście tabasco, bo ja bardzo lubię takie ostre smaki. Łososia sobie podpiekłam w piekarniku, do tego dodałam troszeczkę ryżu i połowę pomidora. Czym więcej warzywek, tym oczywiście lepiej. I ja zawsze do obiadu niestety albo coś oglądam, albo coś przerabiam, piszę, co mam jeszcze do zrobienia. Nie potrafię się skupić na jedzeniu, tylko muszę robić dwie rzeczy naraz. Oczywiście byłam też na zakupach i znalazłam takie cudowne spodnie. W razie co macie tutaj metkę, są naprawdę super, ale odstają w pasie. Zawsze ta sama historia. Wieczorem poszliśmy na spacerek, podczas którego zaczęło mnie boleć gardło. Na początku to sobie zignorowałam, ale potem się okazało, że naprawdę bardzo mnie boli. Także poszliśmy na zakupy, żeby kupić jeden bardzo nielegalny składnik, którego postanowiłam zjeść na kolację. Oczywiście jak zawsze nie skończyło się na jednej rzeczy, tylko na pełnym koszyku. A na kolację zjadłam sobie niestety podrasowaną, ale jednak zupkę chińską z jajkiem i z warzywami. Tego dnia zjadłam akurat tylko 1300 kalorii, ale to dlatego, że naprawdę czułam się bardzo źle i już po prostu nie miałam ochoty na jedzenie. Oczywiście jak jesteśmy chorzy, to to wygląda troszeczkę inaczej, a następnego dnia już się totalnie rozchorowałam.